Cześć, witajcie, z tej strony Legion Marvel Strike Force, a w tym odcinku omówimy sobie Green Goblin Trials, a więc jak zrobić 1 350 000 i zebrać wszystkie milestony. Jak widzimy, ja już zebrałem wszystkie, udało mi się wyciągnąć 1 381 000 i zatrzymałem się na ostatnim notku, specjalnie go nie robiłem, żeby pokazać składy, jakimi tutaj doszedłem. W zasadzie nie musimy go robić, chociaż ja jeszcze będę próbował kiedyś zrobić tego notka później. Na razie no, chciałem pokazać te składy, jakimi robiłem. Więc pierwszy skład bez restrykcji tutaj, ale zanim jeszcze tu, no to mamy Difficulty 8 i jeszcze pokażemy sobie pakty, na jakich to zrobiłem. Experimental Serum 3, Next Generation, Science Bros, Snake Eyes, Second Wind, Warp World i World at War. Więc to są te wszystkie pakty, które daję tutaj sumę 95, Difficulty 8 i jedziemy. Pierwszy bez restrykcji, tak jak już wspominałem. Tutaj naładowałem tylko sobie Gambita i Black Cat. Oczywiście reszta postaci nie będzie nam tutaj potrzebna później, więc Gambit i Black Cat to są postacie, które tutaj ładowałem. No i oczywiście możemy jeszcze coś tutaj naładować, jeśli macie jakieś tam postacie, oczywiście, żeby tylko nie padły tutaj. No ale jak macie jakieś większe, jak Apokalips czy coś, to można użyć jako te takie supporty do tych postaci, które będą tuc, a tymi dwoma postaciami ładujemy. Druga misja, Rebirth, więc cały skład Rebirth. To jest mój skład Rebirth, a więc zobaczmy sobie Kapitan Carter, Kapitan Ameryka, Agent Venom, Winter Soldier, US Agent, taki składzik. No i ogólnie tutaj chodziło o to, żeby wykorzystywać Ultimate'a, Kapitan Carter i agenta Venoma. Tutaj oczywiście ładujemy sobie energię, no i jak nam ktoś pada, to specjalem Kapitan Carter leczymy. Następnie mamy City Villain, a więc zlepek tutaj naszych Superior Sixów i Black Cat. I tu mamy cały ten skład. Octopus, Kraven, Black Cat, Green Goblin. On tam był pięciogwiazdkowy jeszcze. Tutaj już jak zrobiłem te milestony, to mi wszedł na 6 gwiazdek, ale pięciogwiazdkowym robiłem. I Lizard, taki tier 18. Następny nodek, więc Global Blaster, jak widzimy, Gambit, Ultron, Archangel, Sunfire i Cyclops.
I tu mamy cały ten skład. Taki Cyclops, Gambit, no 3 diamondowy, ale myślę, że mniej diamondów też da radę. Jak macie na Tier 18, to tym bardziej. Ultron Tier 17, Archangel Tier 17 i Sunfire Tier 17. Misja piąta, więc użyłem Kanga, Kestrel, tutaj mamy Duma i Iron Heart, Shuri. Nie Iron Heart, tylko Rescue. <laughs> No i tutaj moje postacie tak wyglądają. Rescue, Kang, Kestrel, Shuri i Doktor Doom. Misja szósta, a więc cały tutaj New Avengersi. No i New Avengersi się dużo nie zmienili. Od mojego ostatniego wejścia, jak widzimy, coś takiego dało radę. I tutaj przy okazji należy wspomnieć, że najpierw zaczynamy specjalem Tigry od prawej flanki i dopóki nie wejdzie tak, że nie trafiamy jakiegoś big time'a. Jeśli się uda tak trafić tam boczne flanki, tak żeby nie naruszyć big time'a, no to wtedy jest fajna rozgrywka i możemy wchodzić. Potem Thing tauntem wjeżdża, Mockingbird musi użyć ultimate'a, żeby się naładował tutaj nam Ronin speedem. No i później to już trochę taka na przeczekanie. Mało uderzamy w big time'y, żeby tylko ich tauntujemy albo bleedujemy i wtedy to ma rację bytu tutaj, żeby to przejść tym składem bez strat własnych. Następnie mamy City Villainy, no więc ten sam skład, który używałem wcześniej, więc już pokazywaliśmy sobie. I teraz mamy Global Blastery, znowu ten sam skład, który pokazywaliśmy sobie, więc żadnego innego składu tutaj nie trzeba używać, jeśli coś takiego mamy. Chyba że mamy jakieś zamienniki, które moglibyśmy tutaj użyć. No i ostatni, ten sam skład pod techy. I w tym momencie tutaj właśnie wbiłem 1 381 000. No i został ten ostatni nodek i mam full skład, jak sobie zobaczymy. Także mogę sobie jeszcze użyć tych składów tutaj. Widzimy, jeszcze sporo życia zostało, więc to jest, myślę, do zrobienia ten nodek, ale ja tutaj jeszcze sobie będę próbował, a na tym sobie zakończymy i no takim oto trikiem można zrobić ten 1 350 000 i zdobyć wszystkie milestony w Green Goblin Trialsie. To tyle ode mnie, trzymajcie się, miłego, cześć.
For my salvation. My salvation. For my salvation.